Człowiek, który wpadł w taki wir pracy i nie wiem, czy ma zespół wypalenia zawodowego, albo może tylko ma pewne symptomy tego zespołu, absolutnie nie może mieć pewności, że jak zmieni pracę, to w tym innym miejscu mu to nie grozi. Bo prawdopodobnie ma pewien taki sposób działania, który powoduje, że to właśnie w takie coś wchodzi. Coraz więcej biorę na siebie, nie potrafię odmówić albo po prostu zwyczajnie postawić granice. Tyle mogę, a tyle już nie mogę. W sobotę nie pracuję, z pracy wychodzę o siedemnastej. Oczywiście czasami mogę zostać, no bądźmy ludźmi, ale nie codziennie. Więc co może zrobić? Dobrze, jeżeli ma z kim porozmawiać. E, najlepiej, jeżeli to jest osoba jakaś bliska. Jeżeli e, tego nie ma albo to po prostu już nie wystarcza, myślę, że warto pójść na konsultację do psychologa. Czasami wystarczy naprawdę rozmowa, ustalenie pewnych priorytetów, przyjrzenie się, co mogę zrobić, na ile mogę odmówić, w jakich sytuacjach mogę stawiać te granice, nawet komuś, kto w pracy jest ważniejszy ode mnie. Czasami trafiają do mnie osoby z, z takim właśnie syndromem wypalenia zawodowego. W rozmowie okazuje się, że to są ludzie, którzy, takie osoby, które chociaż stoją na przykład na wysokim stanowisku, mają takie zewnętrzne oznaki sukcesu życiowego i zawodowego, czyli nie wiem, służbowy samochód, wysoka pensja, ale ciągle są niezadowolone i właśnie mają syndrom wypalenia zawodowego, tak by się wydawało. Ale podczas rozmowy okazuje się, że one realizują pewien sposób na życie, pomysł na życie nie swój, tylko na przykład rodziców. I czasami jest to trudne, jak taka osoba mając lat na przykład czterdzieści, czyli powiedzmy piętnaście lat pracy zawodowej za sobą i nagle się okazuje, mój Boże, ja nigdy w ogóle nie chciałem być w tym miejscu. Ale można też wtedy to tak zmienić, żeby iść w zgodzie ze sobą, ale też odpowiedzialnie i nie przekreślając tych piętnastu lat życia zawodowego.